Robisz? Ej, to jest moje miejsce! Ej, no nie mogę teraz sobie nalać! Dobra, przestań chlać, chodź tu.
To nie jest takie łatwe. Jestem całkiem sz... sz... Mm. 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 Mm.
No wsiadaj! Ej, to jest legendarne zwierzę! Kurwa, ale taki legendarny to nie chciałam. <gasps> Jubilet! Wielki legendarny! Pomocy!
Help!
Kamień.
Wait for it.
A nie, to jest świnka legendarna. Czemu nie mogę wziąć tej świni? No czemu mi podpalasz konia?
Bo się wyleczesz, kurwa. Masz dużo koni, także to nie jest strata.
Coś, a mówisz...
Przecież ja muszę, kurwa, przynieść obóz.
Życie.
To tak jak spalenie konia.
Koń to jest żywe zwierzę.
A w moim obozie jest pies.
No, ale nic mu nie zrobiłam.
A jadłaś kiedyś chrupki Nesquik?
Przestań, ja wiem, co ty chcesz powiedzieć.
Się pytasz, po co gówna królika, no to ci odpowiada. Bez, nie bez powodu na Nesquiku jest królik.
<laughs> Przestań. Pluł na mnie. Dzięki.
Wait for it.
No czemu ty nie plunąłeś?
Plonąłem, patrz.
To... <laughs> Jakaś wiesz.
Kurwa. Co to było?
Co to?
Przestań się drapać po cyckach, bo mi wóz kurwa zabija.
Przepraszam.
Takie kółko musi zrobić, ominąć tę twoją habetę. Wciapki, kurwa.
Jego...
Ech.
Tak, koń broni towaru.
Ta, marsz w miejscu.
Co to było? Teleportowałam się.
Teleportujemy się.
Aktywacja.
Aktywacja.
Teleportacja to miodzio akcja, grunt to git lokalizacja.
Wiem, wziąłem.
<laughs> Ja...
Zamachaj cyckami, to nas puszczą.
Poczekaj.
Patrz, patrz, patrz! <laughs> Już żeby nie patrzeć, to nas puścił.
<laughs>
<laughs> Ja bym to odczuł jako obrazę na twoim miejscu. Ty to kurwa chcesz, żebym ci skasało tego kuca.
Nie. Ej, ty też masz jakiegoś kuca małego.
Weź te łapy z mojego krocza.
No sorry, no ręka się mi przesunęła. <laughs>
Jeszcze raz ci się przesunie, to ten rewolwer zaśpiewa awokado. Prawo. Prawo! Prawo! Koniu?
Nice shot!
Wyłączyłeś to!
To nie moja wina, że wyłączyłem.
Idziemy na spacer.
Zakład? Ja niczego nie dotknąłem.